Dzień doberek w ten piękny, słoneczny dzionek. Zobaczcie. Na południu, czy gdzieś tam ponoć u was okrutnie dużo śniegu. A tutaj słońce świeci. Jest śnieg. Tyle. Tyle śniegu. Także o, wieje. Trochę wieje. Aktualnie już wycinka miskanta dobiegła końca. Zobaczcie. O, tu był po całości. Idziemy do kupeczki. Jaka kupeczka. Zobaczcie. <laughs> Haha, kozacka kupeczka. Miskancika. Może tak ze mną pokażę. Taka kupeczka. Kawał kupeczki. Co z tym zrobić? Na razie nie spalę, będę myślał. Bo yy, ostatnio... Gdzie? Ostatnio! Parę lat temu zrobiłem taki płotek, zaraz wam pokażę. Idziem, idziem. Ale śniegu! <laughs> O, o zobaczcie, tu przed kompostnikiem taki o. To ma z cztery lata. Wiecie, że to się dalej trzyma? Można obrać tego miskanta i porobić takie napnącze sobie coś. No. Wiecie co? To jest nic. Eukomisy zapomniałem wykopać. <laughs> Wczoraj przy miskancie patrzę, mówię, o kurde. I co? Nie wiem, czy przetrwają, ale nie było wielkich mrozów. Tam jeden raz minus dziesięć, to nawet nie zdążyło tam wejść jakiś mróz. Ale to jest nic. Zapomniałem o ruszczyku myszopłochu. Patrzcie. Został tu. Żyje. Co to za zimy są teraz? Że ten ruszczyk, ja też o nim zapomniałem. Ja przeważnie wykopywałem, jak było minus siedem. No ale jak widać, kurczę, nic mu nie jest na razie. Dobra, idę do... O! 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 Wiecie, jak tu jest ciepło? Jak jest właśnie słoneczko na dworze, to tutaj mamy teraz ile? Aż nie widać. O! Część niska.
dwadzieścia pięć stopni. Pięknie. A tutaj tym wyżej, tym cieplej, wiadomo. Ale tam chyba nie mam nigdzie. Hmm, a tu jest. dwadzieścia osiem stopni. Także czapkę z, czapka z głów. Idziemy na górę zobaczyć, co tam. Kurde, martwią mnie te papajki, wam powiem. Słabo wyglądają, ale owoc papai, zobaczcie. Te liście takie byle jakie się robią. Ale owoc wisi. Cały czas wisi. Jeden i drugi. Ale jest plan. Jest plan, o którym jeszcze nie mówiłem. O tych papajach. O, ten też zrzuca liście, wszystko. Ale owocki wiszą. Zobaczcie, tylko na samym czubanie zostały. Ale słoneczko daje energię. I teraz wiecie, jaki jest plan? Szyby upierdzielone. Plan w tym roku jest taki, iż trzeba będzie rozebrać ten cały bok, nie? Cały bok. cztery metry. Jezu. Wypchnąć szyby i chcę wyjąć te dwie duże papaje na dwór, jeśli przetrwają, i posadzić do gruntu. Co wy na to? Kozacko powinno być, co? Ciekawe. Plumeryjki? Ha, spoko. Trzeba będzie podlać znowuż, bo trochę przesychają. Ojej, a jak mocno przesychają, to gubią liście, ale i tak myślę, że to jest sukces, że o tej porze roku mają tyle liści. Naprawdę. Nawet nie wiedziałem, że tu przetrwają, mimo spadków do tych ośmiu siedmiu stopni w nocy. Normalnie sobie żyją. Banany wszystkie te, co rosły w gruncie, jak widać, cały czas rosną. Jest dobrze. A gdzie jest Maurelas? Maurelas, który miał cięty korzeń, z którego nic nie wyszło. Ho, ho. Tam jeden rośnie. Tam jest zielonolistny Maurelas. Ale skleroza. Nie wiem. A bo tu zielono, nie, tu jest zielonolistny, ale już zaczyna też wypuszczać. Chyba nic mu nie będzie. Trochę grzyba widzę ma na liściu tam w środku. Dobra, nieważne. Schodzę. Dobra, to był taki krótki, spontaniczny odcinek, miało go nie być. Ale wiem, że są osoby chętne, co chcą zawsze zobaczyć do tej szklarni, co tu się dzieje. Trzeszczy ta drabina. Ogólnie jest ciasno. Jest w cholerę ciasno. Ale nie jest źle. Widać tam liścia jakiegoś nowego? Jest, kręci się następny. Nie jest źle. Dobra.
Szybko i na temat. Co by tu jeszcze pokazać? Borneo Giant niby cały czas zimuje dobrze. Alokazja, jak dobrze pamiętam. Zobaczcie, nic jej nie jest. Cytruski się trzymają. Zaczynają żółknąć niedobrze. Jednak objawą przesuszenia mocnego jest to, że Skierniewicka pompuje momentalnie w dojrzewanie chyba tych owoców. To był mój błąd. Ja podlałem, one stwardniały, ale widzę, że cały czas robią się żółte. A mogłyby co najmniej jeszcze raz takie urosnąć. No mój błąd. Ptasiorki? Są. Skaczą, fruwają. Za jakiś czas im trawy jeszcze z ogródka dorzucam. Wykopuję taką pyk. Wiecie, szpadelkiem wkładam do środka jakieś jabłko, jakieś... Mam tam spis w ogóle, co im dawać. Dobra, miałem skończyć. Dobra, nara.